Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do trzydziestego piątego odcinka mojej serii z gry G T A pięć. Kontynuujemy misję fabularną rozpoczętą gdzieś tak dwa odcinki temu. Nadal jesteśmy Trevorem. Teraz musimy prze-, przejechać na, na inne miejsce, do innego miejsca. E, serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że, że to jest, e, trzydziesty piąty odcinek naszej serii. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka, więc weźmiemy sobie jakieś autko i będziemy tak naprawdę sobie mogli, e, ruszyć zaraz gdzieś, gdzieś dalej, lub być może we, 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 lub być może weźmiemy jakąś taksówkę, to się zaraz wszystko okaże. Mam nadzieję, że dzisiejszy, że dzisiejsza ta kontynuacja wam, wam się oczywiście spodoba. No i zaraz będziemy oczywiście ruszali sobie dalej. Przypomnę, że, że to jest trzydziesty piąty odcinek naszej serii. Tu weźmy sobie to autko. Gdzieś, czekajcie, coś to autko, yy, jedzie za wolno.
Trevor, these photos, you've really stumbled onto something.
Tutaj zobaczymy, kto, kto woła Trevora.
The ship, Merryweather.
Ten, ten gościu, tak?
Yeah, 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 I know. Tell me about the ship.
Okej.
If we put a man with a gun on the bridge next to it and get a guy on board, I think we got a good chance of taking over.
Tylko ja bym chciał... Yy, Rooney woła Trevora, dobra, więc weźmy sobie jakiś, jakiś samochodzik.
Way it looks to me, there's a container below deck.
No i ruszajmy po, powolutku.
They're guarding it for the government, keeping it off the books.
Dobra, weźmy sobie jakieś autko
Serious military technology, most like.
i będziemy mogli zaraz y, ruszyć dalej.
Yeah, of course. I, I just found a manifest. They're testing something out at sea.
Z, z tej strony weźmy sobie to autko.
It's gotta be that. Now, get back to work.
Okej, pożycz nam ten samochodzik, droga koleżanko, bo my musimy
The T P I conglomerate ain't thriving. There's only one man responsible.
Of course, yeah.
jechać oczywiście, jechać oczywiście dalej.
But I'll start pulling all the intel I can get on Merryweather at the same time.
Czyli tak, czyli, je, je, czyli jedziemy po tej stronie, tak?
I, I got a file here somewhere.
Po tej stronie sobie podjedziemy tutaj po, po, pomału. Okej. Tutaj ktoś nas może, tak, mo-, mogą na nas zapolować, ale e, na policja może na Trevora zapolować, ale mam nadzieję, że, że tak nie będzie. Okej, i teraz mam nadzieję, że nam się jakoś uda uciec od, od nich bezpieczne, bezpieczne miejsce, czyli, czyli gdzieś tutaj.
You didn't see my car?
I zaraz ich, y, obyśmy zgubili.
Dobra, no i Trevor będzie mógł sobie spokojnie, mam nadzieję, jechać zaraz do kolejnego zadanka. Do, przypomnę, to nie jest kolejne zadanie, to jest kontynu-, kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim, e, gdzieś tak dwa odcinki temu. Dobra, więc jedziemy teraz. Dobra, miejmy nadzieję, że nam się uda spokojnie jakoś, e, przejechać. Dobra, zobaczymy. Oby nam się ta, ta misja również nie, nie przedłużała. No po prostu to była taka, e, misja dość długa, że trzeba by, trzeba było, oczywiście musiałem, e, no po prostu, e, ro-, rozbić tą, ro-, rozbić tą misję na, na, dajmy na to, na dwa lub trzy odcinki. To jest bodajże trzeci, trzeci odcinek z tej misji. A po prostu nie chciałem, nie chciałem, żeby, żeby ta misja trwała zbytnio długo, żebyście mieli, żebyście musieli tak długo siedzieć i dlatego, dobra, z tej strony musimy szybciutko przejechać, więc szybciutko jedź, drogi Trevorze. Zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało w tym, w tym dzisiejszym odcinku, tej kontynuacji misji rozpoczętej e, gdzieś tak to było dwa odcinki temu. Ale ogólnie ta, ta misja, powiem wam, że e, taka dość e, emocjon-, emocjonująca się e, stała, naprawdę. Dużo, dużo rzeczy się wydarzyło, ale powiem wam, że no nie mogłem e, znaleźć e, tego e, Runiego, po prostu nie, nie, nie przeczytałem i w poprzednim odcinku no było do, to dość, e, czy tam, czy tam dwa odcinki temu, bo to chyba jest trze-, trzeci czy czwarty z tej misji i przede wszystkim i, i dlatego e, taki dość długi był, był właśnie tamten odcinek. Dobra, ale najważniejsze, że tutaj udało nam się to wszystko ogarnąć. To jest oczywiście najważniejsze, nie w tą stronę wjechaliśmy, drogi Trevorze, więc do, do tyłu. Jedźmy, jedźmy w tą stronę. Oczywiście w tą stronę. No i ruszajmy. Przypomnę, że to jest trzydziesty piąty odcinek naszej serii. Mam nadzieję, że cała seria z tej gry na moim kanale wam się podoba. I ruszamy sobie dalej. Także lecimy sobie.
Well, I'll be fucked.
Oj, tutaj, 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 żeby, żeby tylko Trevor się nie rozbił. Bo i tak dość słabo ten samochodzik już wygląda po tej, po tej jego jeździe.
Dobra, spokojnie. Ale czym by było G T A bez, bez takiego, bez takiego czegoś tutaj jedziemy, więc zobaczmy, co nas będzie tutaj czekało. Mam nadzieję, że, że dzisiejszy odcinek wam się podoba. Mam nadzieję, że już, że już w tym, w tej misji, w tym odcinku e, zakończymy tą, tą misję właśnie rozpoczętą gdzieś tak dwa, e, dwa, trzy odcinki temu. Dobra, spokojnie jedźmy w lewo, prawo. I tutaj, uwaga, dobra, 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 dobra. Tutaj jedźmy tutaj z, z tej strony i okej. Powiem wam, że tak jak już wam nieraz mówiłem, Trevor to jest bardzo charyzmatyczna postać w tej grze. No, możecie napisać w komentarzach, czy, czy wam się je, jak, jako postać podoba, czy, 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 czy też nie. Sekcja komentarzy jest dla was. Spokojnie, po tej stronie przejedziemy, ale już będziemy, już, już jesteśmy przy tym żółtym znaczniku, więc jest wszystko w porządku. Tutaj lewo, prawo, lewo, prawo i już jesteśmy w tym miejscu, więc jest, jest dobrze. Teraz tak, i teraz jeszcze musimy ładny kawałek, widać, zakręcić. No i zaraz y, będziemy już u celu. I miejmy nadzieję, że zakończymy ten dzisiejszy odcinek właśnie. Dobra, po tej stronie przejedźmy. Aj! Trevorze, uważaj, uważaj, bo ja wiem, że ja bym chciał jak najszybciej tam dojechać, ale, ale fakt faktem trzeba trochę, trochę uważać. Oj, nie w tą stronę. Trzeba troszeczkę uważać i to jest to. Dobra, jesteśmy tutaj w tym miejscu, więc już mamy, już, jest, już jesteśmy blisko tego zna-, znacznika. Możemy troszeczkę przyspieszyć, tylko, tylko trzeba będzie uważać trochę. Tutaj lewo, prawo, lewo, prawo i już będziemy u celu. Powiem wam, że trochę tych zawijasów, zakrętasów jest. Więc tak, tutaj, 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 tutaj. Nie ma, uwaga, dużo taksówek, więc moglibyśmy e, też pojechać sobie taksówką, ale, ale taksówki trochę z opóźnieniem jadą, trochę wolno. Jakbyśmy chcieli dość e, szybko e, w, dojechać do celu. Uwaga, dobra. Jakoś tutaj dajemy sobie, dajemy sobie radę.
I teraz lewo, prawo, lewo, prawo i już. A jaki tu się korek zrobił, jejku. Jakbyśmy chcieli tak naprawdę jechać tu, to by... Dobra, po tej stronie przejedziemy. No powiem wam, że ładny czy kawałek drogi nas, nas czeka, bo widzicie, no jesteśmy coraz bliżej tego, tego znacznika na mapie. Jestem ciekawy, jak, jak ta misja Trevora e, emocjonująca się w końcu zakończy. Więc zobaczymy, więc e, za chwileczkę zobaczymy, co tutaj nas będzie jeszcze w tym odcinku czekało.
I'm making a personal injury claim.
Mam nadzieję, że, że to tylko chodziło, że to tylko chodzi o tą drogę. No i mam nadzieję również, że no, mam nadzieję, że to właśnie chodzi tylko o tą drogę i będziemy mogli sobie spokojnie Trevorem zakończyć naszą przygodę i w następnym odcinku oczywiście ruszyć z kolejną misją fabularną. Zobaczymy, co Ron wymyślił tym razem dla Trevora.
This is a fine automobile.
Bo to jest też bardzo, bardzo ciekawe, co Run wymyślił dla Trevora. Zobaczmy, zobaczmy, co nas tutaj będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku. Uwaga, spokojnie po tej stronie są autobusy, jest dużo innych, dużo w ogóle pojazdów jest w tej grze. W ogóle ta gierka jest naprawdę bardzo realistyczna. Co tu się do... Opuśćmy, opuśćmy, opuśćmy! Dobra, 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 dobra. Przegraliśmy niestety. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie, sobie to jeszcze raz tam przejedziemy. Nie mówcie, że aż taki ładny kawałek będziemy, będziemy musieli od początku jechać. No niestety. Dobra, weźmy sobie jakieś autko szybciutko. No i przejedźmy się, no bo weźmy sobie to, ten samochodzik. Już nie czekajmy na, na tamten inny, weźmy sobie te, te autko. Dobra, my z tobą roz, już rozmawialiśmy, więc, więc dobra.
Trevor, these photos, you've really stumbled onto something. The ship, Merryweather.
Więc jedźmy tu, jedźmy tędy, uwaga.
Yeah, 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 I know. Tell me about the ship. If we put a man with a gun on the bridge next to it and get a guy on board, I think we got a good chance of taking over.
Do tyłu, do tyłu. Przejedźmy się tym samochodem,
Way it looks to me, there's a container below deck.
którym możemy. Dobra, po tej stronie.
They're guarding it for the government, keeping it off the books.
No jedźmy, on, on nie jest takim e, demonem prędkości, więc powinniśmy sobie jakoś poradzić.
Serious military technology, most like.
Yeah, of course.
E, jeżeli chodzi o, o niego.
I, I just found a manifest. They're testing something out at sea.
Dobra, jedźmy.
It's gotta be that.
Spokojnie, żebyśmy tylko przejechali do tego punktu, do tego tam miejsca.
Now, get back to work. The T P I conglomerate ain't thriving. There's only one man responsible.
No i mam nadzieję, że już niedługo zakończymy tą misję.
Of course, yeah.
Dobra, trochę porażek w tym dzisiejszym odcinku jest, co oczywiście się stało.
But I'll start pulling all the intel I can get on Merryweather at the same time. I, I got a file here somewhere.
Ale spokojnie, jakoś tutaj jedziemy. Widać, że w miarę, w miarę dobrze Trevor prowadzi to auto, bo to auto jest w miarę takie wolniejsze. Więc jedźmy, jedźmy cały czas. Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało. Tutaj po tej stronie tak, do, akurat w dobrym kierunku wjechaliśmy, więc jest dobrze. W dobrym kierunku chyba wjechaliśmy. Jedźmy w tą stronę, w tą. Cały czas do przodu, cały czas kręćmy do przodu, więc je-, jedziemy. Mam nadzieję, że w tym odcinku to tylko będzie chodziło o to, żeby zakończyć, y, tą, znaczy, żeby, żeby, żeby tylko do, dojechać, e, tak naprawdę, e, żeby do, dojechać tą, tą, e, do, żeby przejechać w ogóle tą drogę i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek. Troszeczkę się tak, e, za, e, zagalopowałem, ale, ale tak. No tak powinno bynajmniej być. Uwaga, w tą stronę drogi Trevorze. Do tyłu i teraz skręt do, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i teraz przekręcimy i dobra, jedźmy w tą stronę. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś tam, e, przejechać. Uda się, uda się, dobra. Jesteśmy w miarę u celu, tak? Albo i nie, albo i nie. Musimy wyjechać na drogę samą. Dobra, jedźmy tutaj z tej strony. Da, jedźmy tutaj z tej strony i teraz tu mamy drogę, okej. Trudno jest czasami wy-, wykierować takim, takim wo-, wolniejszym autem, ale tutaj Trevor daje, daje radę. W dobry, w dobrym moście, e, wjechaliśmy. W dobry mostek wjechaliśmy. Więc jedźmy tutaj z tej strony dalej. Zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało. Mam nadzieję, że Ron powie, że Trevor będzie mógł sobie odpocząć. Już, y, będziemy mogli zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Przypomnę, że, że to jest trzydziesty piąty odcinek naszej serii. Dobra, więc jedźmy, jedźmy, jedźmy cały czas, jedźmy. Naprawdę, y, cały czas. Spokojnie, spokojnie tutaj ruszajmy do do celu. Ruszajmy cały czas do, do celu. No ale żeby na... Dobra, spróbujmy. No. Tylko że ten samochód nas trochę hamuje. No teraz o, odjechał. Odjechał tamte, tamto auto odjechało. Że teraz tak, y, my troszeczkę, y, zjedziemy w tą stronę. No i jesteśmy prawie, prawie już u celu. Mam bynajmniej taką nadzieję, że już będziemy u celu, a więc Trevor e, jedzie takim autkiem. Powiem wam, że to lubię w tej grze, że możemy wszystkimi prawie samochodami, czy rowerem, czy może, nie wiem, ale może nawet i będziemy, będziemy mogli e, sobie dy-, dyskorolką się przejechać. To bardzo w tej grze lubię.
The fuck is wrong with you?
Po tej stronie, dobra. Po tej stronie jakoś przejedziemy. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś przejechać, żeby Trevor został w jednym kawałku. Dobra, aj.
For fuck's sakes.
To taka jest, to jest taki, taka, taki ciężki samochód. Powiem wam, że ciężko się taki, taki samochód prowadzi w miarę. Dobra, po tej stronie przejedziemy, zobaczymy.
You're a blind fucking fool.
Okej, tutaj, to już tutaj jesteśmy. Dobra, mam nadzieję, że już ostatni raz pokonujemy tą drogę. Mam nadzieję, że tutaj nam się już nic złego nie stanie zbytnio. Będziemy mogli zaraz zakończyć. Yy, mam bynajmniej taką nadzieję, chociaż nie wiem. Ten dzisiejszy odcinek. Dobra. To i tak jest. Yy, przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpoczętej gdzieś tak dwa, dwa odcinki temu. Więc yy, to była naprawdę taka dość długa misja, że, że trzeba, musiałem ją rozbić na, dajmy na to, na te trzy, na te trzy, cztery odcinki. A więc yy, żebyście mieli sobie spokojnie mogli po, pooglądać. Jedziemy tutaj. Więc jesteśmy prawie już u celu. Dobra, więc jedziemy.
Cały czas. Ale powiem, powiem wam, że to autko jest w miarę takie szybkie, jak, jak, jak można powiedzieć.
How did you not see me?
Naprawdę jest takie dość, no niby wolne, ale, ale też jak się naciśnie ten pedał gazu, to jest takie autko dość szybkie. Tutaj mieliśmy, tutaj mieliśmy gdzieś stanąć. Zaraz zobaczymy, żeby tylko nie, nie przegapić.
Well, I'll be fucked.
Żeby tylko nie przegapić. Tutaj, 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 tutaj z tej strony. I tu, i tu w tym miejscu, tak? No i dajcie chociaż Trevorowi odpocząć. Dobra, teraz gdzie? Teraz gdzie? Nie w tą stronę. Dobra, nie w tą stronę. Uwaga, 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 tutaj, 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 tutaj z tej, z tej strony. Nie wiem, czy to akurat z tej strony, ale chyba tak. Chyba będziemy, będziemy mogli teraz sobie wejść do siebie do domu. Tak, więc Trevor sobie tutaj za, zaparkuje. Tak jak myślałem, je, je, wjechaliśmy do siebie do domu. I Trevor sobie tutaj zaparkuje w tym miejscu i zobaczymy. Hop. Tak, tak. I teraz, teraz możemy chyba wyjść, tak? Żeby tam. Okej. Okej, tak. Okej, okej. Tak, i teraz Trevor być może będzie mógł sobie wyjść i polecieć do domu. Chyba o to, chyba to o to będzie, będzie chodziło. Zresztą zaraz zobaczymy, ale tak. Tak bynajmniej się, tak bynajmniej to wszystko wygląda, tak jest. Tak czy nie? Zobaczymy. Tutaj ktoś na nas będzie czekał? Tym...
<laughs> What in the name of all things holy?
Zobaczymy, zobaczymy. Ale tak.
I I tried to stop it, but it just kept coming, coming.
Tak jak myślałem, jest ten gościu jakimś takim, no oczywiście, e, no to nie jest błoto.
Oh, it's <coughs> there, there, Wade. Look, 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 you're just not cut out for honest work, all right?
No widać, że trochę ten gościu y,
<laughs>
suknie.
Did you get what you needed?
Dobra.
Yeah, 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 more or less.
Zobaczymy, co teraz będziemy musieli zrobić.
Yeah, I just got to uh, figure out a place to plan this now.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek wam się podoba.
This'll do.
Ja bym chciał bardzo, żeby...
That woman ain't in for long.
Co tutaj ten Trevor robi? Ja, ja myślałem, ja bym chciał zakończyć ten dzisiejszy odcinek, bo ten, bo ten odcinek dzisiejszy i tak jest dość bardzo
Ain't no one understands why Floyd lets her use him so.
Oh, that's uh, low self-esteem, Wade.
długi. Ja przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpo-, rozpoczętej trzy odcinki temu.
We got to build them back up. Now. Mm.
Tutaj Trevor coś otwiera.
And perfect.
Dobra, więc...
All right, so based on my observations, I'd say these Merryweather...
Ale tym byśmy się...
I think they got two of these things, but we only need one.
Czekajcie, tym byśmy...
First one is on that freighter in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice.
To robiliśmy, tak? To robiliśmy.
There, land and sea. Now, the other one.
No, ale dobra, to już... Ale to... To czy to? To czy to robimy? To czy to? No to weźmiemy, to pierwsze.
It's gotta be the container, right? You and Floyd can help, and we'll bring along Michael and his unpaid intern.
Ale to w następnym odcinku byśmy się tym zajęli, tak? Byśmy mogli się tym, tym, tym zająć
Okay, all right.
What is that smell?
w następnym odcinku, czy, czy jednak tym?
Oh, we are going straight to the local union rep. Wade here was injured in the performance of his duties.
Ale mam nadzieję, że to jednak zajmiemy się w następnym odcinku tą misją, że Trevor będzie mógł sobie
Human waste has seeped into his very pores, and I am sorry to say this, but I don't think he's ever gonna smell normal again.
You can't go to the union.
odpocząć teraz.
You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Smell him! Smell him!
Uh, Trevor, Trevor, uh, you're, you're planning a robbery on my place of work.
Ok, wy, wy, wybraliśmy tą pierwszą opcję, zobaczymy co, o co w niej w ogóle będzie chodziło.
You violated Mister Raspberry Jam, and God alone knows what else.
Dobra.
Damage Deborah.
Mam nadzieję, że to w następnym odcinku tym się zajmiemy i będziemy mogli w następnym odcinku oczywiście sobie ruszyć dalej.
Look, my lady and my union, that's all I got. So why don't we just, uh, why don't we just let this all slide, huh?
A więc za niedługo powinniśmy się przekonać, co będziemy musieli zrobić.
Think you're comfortable with what's happened to your cousin?
Bądź to w tym odcinku, bądź to w następnym.
He said that I would give him a bath and rinse him off.
Chociaż naprawdę bym chciał y, zrobić tę, tą misję w następnym odcinku, chociaż nie wiem, co dokładnie Trevor y, sobie pomyśli, czy to teraz, czy to nie teraz będziemy robić.
No! No bath!
Chyba, chyba teraz. Trevor sobie odpoczywa, więc może nie. Więc może normalnie Trevor teraz odpocznie. Tak, i będziemy mogli w końcu tak zakończyć ten, ten dzisiejszy odcinek, ale powiem wam, że był naprawdę bardzo emocjonujący. W następnym odcinku dalej będziemy Trevorem i tutaj będzie, będziemy mieli kolejne zadanko dla niego, znaczy te, te które dla niego wy, wybraliśmy. Zobaczcie, jak, jak ten gościu upaskudził Trevorowi kanapę, jak to wszystko wygląda. Teraz Michael dzwoni do, do Trevora, więc jeszcze
Ah, Trevor. Hey.
Mikey, hey, listen, loving it here in L S, really settling in, getting my first enema tomorrow.
posłuchamy Michaela i zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, choć taki w miarę krótki, wam się podobał, ale te,
<laughs> Anyway, I heard about some action.
Yeah, huh?
te, trzy,
Yeah, okay.
Oh, you bet it's okay.
te trzy odcinki
<laughs> Listen, I gotta do a little prep work, but so far it's looking pretty tasty.
Co, co były to związane z tą misją, to, to były dość, te, tak naprawdę to te dwa przedostatnie były dość bardzo, bardzo długie, a więc w następnym odcinku zajmiemy się kolejnym zadankiem u Trevora, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał.
We'll need you to bring along that kid you've been hanging with, Franklin.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, choć taki krótki, Wam się podobał. Przypomnę, że, że to jest kontynu- że to była przed nami kontynuacja misji rozpoczętej trzy odcinki temu. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego, serdecznie zapraszam do oglądania e, kolejnych odcinków z, z naszej serii, z naszej przygody. Napiszcie w komentarzach, czy w ogóle ta seria Wam się podoba. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!